Odkryj znaki, które Bóg wysyła, aby zmienić Twoje życie. Cześć wszystkim! Dzisiaj porozmawiamy o tym, jak rozpoznać znaki zmian, które Bóg wysyła w Twoim życiu. W trudnych chwilach kluczowe jest rozpoznanie tych znaków i zaufanie, że Bóg działa na Twoją korzyść. Bóg wysyła ludzi, aby Ci pomogli we właściwych momentach. Bądź otwarty na przyjęcie pomocy od innych, ponieważ często to oni stają się narzędziami Boga w naszym życiu. Kiedy znajdujemy się w trudnych sytuacjach, często czujemy, że nie mamy siły, aby iść dalej. Jednak to w tych momentach słabości Bóg często wysyła aniołów przebranych za zwykłych ludzi, aby nas wspierali i prowadzili. Ci ludzie mogą pojawić się niespodziewanie, przynosząc słowa pocieszenia, mądre rady lub po prostu przyjazne ramię, na którym można się oprzeć. Rozpoznając i doceniając obecność tych ziemskich aniołów, pozwalamy Bogu działać w naszym życiu przez nich, przekształcając nasze trudności w możliwości wzrostu i przezwyciężenia. Bóg często otwiera niespodziewane drogi, aby nas zaskoczyć. Kiedy napotykamy sytuacje, które wydają się niemożliwe do rozwiązania, właśnie w tych momentach pokazuje swoją moc. Może to być przypadkowe spotkanie, okazja, która pojawia się znikąd, lub nieprawdopodobny wynik, który całkowicie zmienia bieg naszej historii. Te pozornie przypadkowe wydarzenia są w rzeczywistości przejawami troski i interwencji Boga w naszym życiu. Rozpoznając te zaskakujące zwroty jako dary od Boga, otwieramy przestrzeń dla Jego działania w niezwykły sposób i przekształcamy niemożliwe w rzeczywistość. Dlatego bądź uważny na niespodziewane znaki i zaufaj, że Bóg pracuje za kulisami, aby dokonać cudów w Twojej podróży. Bóg może otworzyć Twoje oczy na nowe możliwości w niespodziewany i zaskakujący sposób. Czasami używa pozornie banalnych sytuacji lub codziennych zbiegów okoliczności, aby przyciągnąć Twoją uwagę i pokazać drogę, którą dla Ciebie przygotował. Może to być przypadkowe spotkanie z kimś, kto przynosi ważną wiadomość, książka, która trafia w Twoje ręce we właściwym momencie, czy nawet objawienie we śnie. Te doświadczenia nie są zwykłymi przypadkami, lecz przejawami boskiego prowadzenia w Twoim życiu. Będąc otwartym i gotowym na te znaki, pozwalasz Bogu działać w niezwykły sposób, odkrywając możliwości i szanse, które wcześniej były ukryte. Bądź uważny na szczegóły swojej codzienności, ponieważ to w nich Bóg często ujawnia kolejne kroki Twojej drogi w kierunku cudów, które dla Ciebie przygotował. Kiedy Bóg przywraca relacje, które wydawały się na zawsze stracone, dokonuje cudu w Twoim życiu.
Pojednanie między dwiema osobami, które oddaliły się od siebie z powodu nieporozumień, urazów czy okoliczności życiowych, jest potężnym znakiem boskiego działania. Proces uzdrawiania i odbudowy zerwanych więzi jest przejawem miłości i miłosierdzia Boga w działaniu. Czasami przywrócenie straconej relacji może wydawać się niemożliwe w oczach ludzkich, ale dla Boga nie ma nic, co byłoby poza Jego zdolnościami przekształcającymi. Kiedy takie uczucia jak przebaczenie, zrozumienie i empatia zaczynają rozkwitać tam, gdzie wcześniej była ból i dystans, wiedz, że to Duch Święty pracuje, aby przynieść uzdrowienie i odnowę. Bądź gotowy, aby przyjąć i okazać przebaczenie, ponieważ to w tym akcie miłości i pojednania dokonują się najgłębsze cuda. Kiedy Bóg potwierdza swoją wolę poprzez swoje słowo, wysyła wyraźne znaki, że działa na Twoją korzyść. Zanurzając się w Pisma Święte, możesz znaleźć fragmenty, które dokładnie odzwierciedlają to, co przeżywasz, przynosząc pocieszenie, kierunek i nadzieję. Słowo Boże jest żywe i skuteczne, zdolne ujawniać boskie plany dla Twojego życia i wzmacniać Twoją wiarę. Podobnie jak obietnice Pana wspierały wiernych na przestrzeni dziejów, są one także latarnią, która prowadzi Twoje kroki w kierunku cudów, które On dla Ciebie przygotował. Kiedy Bóg wysyła prorocze słowo do Twojego życia, sygnalizuje, że wielkie przemiany są na horyzoncie. Te boskie wiadomości mogą przyjść przez pastorę, zaufanego przyjaciela lub nawet podczas intensywnej modlitwy. Otrzymując prorocze słowo, ważne jest, aby rozpoznać, czy jest ono zgodne z wolą i zasadami Boga. Prawdziwa przepowiednia przynosi poczucie pokoju i potwierdzenie w Twoim duchu, wskazując, że Bóg mówi bezpośrednio do Ciebie. Bądź otwarty na te niebiańskie przesłania i pozwól, aby kierowały one Twoimi krokami w stronę cudów, które Pan przygotował dla Twojego życia. Kiedy Bóg dokonuje cudów w Twoim życiu, często manifestuje się poprzez niespodziewane i niewytłumaczalne wydarzenia. Te momenty mogą wydawać się przypadkami, ale w rzeczywistości są znakami boskiej interwencji na Twojej drodze. Bądź uważny na te niezwykłe zdarzenia, ponieważ mogą być sposobem, w jaki Bóg wybiera, aby się Tobie objawić. Może to być przypadkowe spotkanie z kimś, kto przynosi kluczową wiadomość, nieprawdopodobny zwrot wydarzeń, który całkowicie zmienia bieg zdarzeń, czy nawet objawienie we śnie, które wskazuje nową drogę. W każdej niezwykłej sytuacji obecna jest subtelna obecność Boga, który działa w ciszy, aby przekształcić Twoje życie i prowadzić Cię do cudów, które dla Ciebie przygotował. Wytrwałość w modlitwie jest jak duchowa podróż, w której trwasz niezłomnie mimo przeciwności.
Podobnie jak sportowiec trenuje nieustannie, aby osiągnąć zwycięstwo, ty również musisz wytrwać w swojej komunikacji z Bogiem, ufając, że słyszy twoje modlitwy i działa na twoją korzyść. W momentach, gdy odpowiedzi wydają się odległe, to właśnie twoja wytrwałość wzmacnia twoją wiarę i przybliża cię do cudów, które Bóg dla ciebie przygotował. Pamiętaj, że modlitwa to nie tylko akt mówienia do Boga, ale także słuchania Jego głosu i łączenia się z Jego wolą dla twojego życia. Trwając w swoich błaganiach i prośbach, okazujesz zaufanie do Bożej wierności i pewność, że w odpowiednim czasie spełni On swoje obietnice. Kiedy Bóg jest bliski dokonania cudu w twoim życiu, możesz doświadczyć niezwykłego poczucia radości i wdzięczności, które przekracza okoliczności wokół ciebie. Ta radość nie opiera się na obecnej sytuacji, ale na pewności, że boskie dzieło jest w toku. To tak, jakby sam Duch Święty zalewał twoje serce niewysłowionym pokojem i szczęściem, które wykracza poza ludzkie zrozumienie. Ta głęboka wdzięczność, która pojawia się w twoim wnętrzu, jest wyraźnym znakiem, że coś niezwykłego jest na horyzoncie. Czując tę szczególną więź z Bogiem, pozwól sobie wyrazić tę radość poprzez chwałę i dziękczynienie, ponieważ to w tych momentach wywyższenia przygotowujesz się na przyjęcie cudów, które On dla ciebie przygotował. Słuchając świadectw innych ludzi o cudach, których Bóg dokonał w ich życiu, przypominamy sobie o Jego przemieniającej mocy i niezachwianej wierności. Każda historia przezwyciężenia i boskiej interwencji inspiruje nas do utrzymania nadziei i wiary, nawet w najbardziej wymagających chwilach. Kiedy napotykamy relacje o tym, jak Bóg zmienił niemożliwe sytuacje, wyleczył nieuleczalne choroby czy przywrócił stracone relacje, jesteśmy pobudzani do wiary, że On również może działać niezwykle w naszym własnym życiu. Te świadectwa nie tylko wzmacniają naszą ufność w Pana, ale także łączą nas ze sobą poprzez wspólnotę i dzielenie się cudami, które On dokonuje. Świętując zwycięstwa naszych braci w wierze, deklarujemy wielkość Boga i przygotowujemy grunt pod cuda, które On jeszcze ma dla każdego z nas. Jeśli pragniesz doświadczyć cudów Boga w swoim życiu, nie zapomnij subskrybować kanału i dzielić się tym przesłaniem z tymi, którzy również potrzebują tej wiadomości. Pamiętaj, znaki są wokół nas, wystarczy być czujnym i pewnym w boskie dzieło. Niech obecność i moc Boga zawsze prowadzą Twoje kroki.